Turbo Rosół!
Turbokozak.
Rosół!
Były zawodnik Legii Warszawa, mistrz Polski, maratończyk, komentator, człowiek, który niewiarygodnie gotuje. Marcin Rosłoń dla przyjaciół Rosół. Taką laurkę, laurkę, jaką chciałeś, wystawiłem. Dobrze wszystko?
<laughs> Pięknie, tak, tak. No zapomniałem się, że, że świetnie opiekuję się swoją córką, że umiem śpiewać, tańczyć, recytować.
Czyli po prostu faworyt wszystkich teściowych. Mamy tutaj tylko jeden, Marcin, problem. Dziś trzeba strzelać bramki, dziewiętnaście występów w Ekstraklasie, proszę Państwa, i tyle bramek strzelonych co ja.
Tyle samo, ale super, ale naprawdę, ale przeżycia podobne, nie?
<laughs> Nie, to
No, o to, o to chodziło.
Proszę Państwa, wyszło słońce dla Marcina Rosłonia. Marcin, w twoim przypadku to trzeba się zapytać nie kiedy ostatni raz miałeś sam na sam, czy w ogóle kiedykolwiek miałeś?
Yy, miałem całkiem niedawno i tak dalej, ale to było <laughs> na podwórku i, i grałem z kumplem w kwadraty jeden na jednego i to, to było nasze piłkarskie sam na sam, a tak naprawdę to nie grałem już półtora roku w piłkę.
Powodzenia.
Dzięki.
Chciał faulować?
No a co? Od razu? O, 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 karny!
Panie sędzio!
Był?
Padolino!
No były, widać, no.
Dzwo- dzwonisz do Sławka? A dzwonisz do Sławka?
No, obejrz.
Po co siada na dupę?
Tak jest!
Byli obrońcy, to to niby nic nie potrafią. Ślizg, czy ślizg.
Karne!
Tutaj karne? Wcinkę, wcinkę.
Daj mu wcinkę.
Dać mu wcinkę? Dobra.
Dobrze.
Spoko. Strzelało się rzuty karne. Oczywiście na niższych poziomach rozgrywek. I, i nigdy nie było tak łatwo.
Jak dzisiaj?
Tak. To jest świeżość, to jest...
Grzesiu, Grzesiu, komplement ci Marcin dał.
Jaki?
Yy, zobaczysz to w programie.
Nie! K***a, wszystko źle.
Czyta, czyta. Ale czytać to się trzeba nauczyć.
Na sto procent zostanie w środku.
Zostanie w środku na sto procent?
Tak.
Dzięki, Bartek. Nie musi, nie musi. Trzy, trzy, trzy.
Długi rozbieg.
Tak. Spadajcie.
Jest!
Tak blisko! Tak blisko jak ja!
Pamiętam słynne słowa zmiana pokoleń, jak zastępowałem na Legii Leszka Pisza. Wchodziliśmy, Leszek Pisz odchodził ostatnie podrygi w tej wielkiej Legii, która już się rozwaliła po Lidze Mistrzów i była zmiana. Leszek Pisz, osiemnastoletni Marcin Rosłoń.
Leszek Pisz to wiesz, całe życie Movember.
Movember, no ale to jest, wiesz, brawo Lechu. Nie, bo to trzeba porządnie, mocno uderzyć. dwadzieścia, winkielek. Ach.
Twoja klepka.
A Jezus!
Ale nie do wyjęcia generalnie.
Ale przynajmniej czuję się takim moralnym zwycięzcą tej konkurencji. Było blisko i tak dalej. Leszek Pisz może być ze mnie dumny. Karetka nie! Karetka nie! Czekamy!
Dobra rotacja! I tak jest, easy, spokojnie. Chyba też. O ile doleci.
Jestem, jestem! Jestem!
Wentyl? Jest, brawo.
Moje firmowe zagranie? Ślizg, ślizg, ślizg. No.
To teraz niech od dzisiaj będzie poprzeczka, poprzeczka, poprzeczka.
Jedna chociaż. Było, było, musnęła słowo! Gdzie jest dźwiękowiec? Który to? Ale szła.
Marcin, dwie blisko, trzecia musi być trafiona. Tak!
From Poland with love. Nie no, ja ja tam nie dokopię. Ludzie. A może zrobić tyle kozłów? Ze cztery?
Za linią.
Katastrofa, nie ma mocy w nodze. Przecież ja tam nie dokopię, ludzie. Tutaj urwana noga będzie.
Modlimy się za ciebie.
Ja się modlę za swoją nogę, żeby mi się nie urwała. Patrz! To ja nawet na czterdzieści metrów ja nie umiem kopnąć piłki. Ale i tak przyznam się bez bicia, że najbardziej boję się żonglowania protezą, lewą nogą. Katastrofa. Jedziemy. Gotów?
Trzy, dwa, jeden.
dwadzieścia!
Szacunek!
O Boże!
Szacunek ulicy!
dwadzieścia, koniec.
Pełna moc?
Pełno.
Trzy, dwa, jeden! Raz! Dwa! Trzy! Trzynaście! Nic już nie widać!
Jeszcze coś widać.
Czternaście! Piętnaście idzie!
Na piłę, na bandzior!
Pazernie! Pazernie!
Ogień, ogień!
Pazernie!
Tak!
Tak! Panie Marcinie, czy to trudniejsze niż maraton?
Nie wiem, o czym pytasz, o co mówisz, o czym, co chcesz. Jaki panie Marcinie, kto to jest pan Marcin? A ile?
Myślę, że około osiemdziesięciu, dziewięćdziesięciu, stu.
Nieźle.
Dobrze?
Ja wiem, no chyba bez szału, no z połowy nie mogłem dokopać do bramki. Rany Julek. Tak dalej.
No to, a to nie, no to ja myślałem, że to tak szczerze, że trzy na trzy.
Krety połapane. Że wejdą ze środka? Nie, no przecież to nie ma żadnej siły w nodze, żeby to kopnąć. I tak dalej.
Proszę Państwa, ten odcinek kręcimy trzydziestego listopada. To może oznaczać tylko jedno. Marcin! Marcin!
Jestem. Koniec Movembera. Nie wiem, czy mnie boli, czy mi się wydaje.
Proszę Państwa, ta golarka jest słaba, ale
Ale, ale, ale działa. Zaraz to poprawimy. Najważniejsze, żebyśmy pamiętali o zdrowiu.
dokończymy, proszę Państwa, to, to wszystko w domu, ale nie, naprawdę. Za rok ta sama akcja, a jeszcze macie spokojnie ten najbliższy tydzień, żeby pójść się zbadać.
Zdrówka.
Zdrówka, tak jest.
To teraz zobaczmy, jak wygląda klasyfikacja Turbo Kozaka. Marcin jest na miejscu dwunastym, między innymi przed Patrykiem Małeckim. Także dwunaste mocne punktowane miejsce od razu.
W pierwszej piętnastce.
<laughs> Dodajmy, tak. <laughs> Jak w Pucharze Świata, nie wiem ile teraz się liczy punktowanych.
trzydziestu.
trzydzieści, no to bardzo dobry wynik.
Warszawa dwunastka.
Mhm. A ty, Kamil, ile miałeś punktów? Przypomnij. Pochwal się po prostu, no, przypomnij. No.
Andrzej, nie pamiętam, ale wydaje mi się, że...
Prosiłeś, żebym ciebie o to spytał, to to robię.
<laughs>